Cześć, tu Mateusz. Dzisiaj zrobimy sobie pełen unboxing koła fortuny, którego udało mi się kupić w Ikei. Tak więc zapraszam do otwarcia pudełka razem ze mną i zobaczymy, co znajduje się w środku. A więc otwieramy nasze koło fortuny z Ikei. No i mamy tutaj przede wszystkim, tak jak widzicie, instrukcję obsługi. Więc za chwilę zajmiemy się z składaniem tego wszystkiego do kupy, żebyśmy mogli sobie zagrać w ten ciekawy przedmiot. A więc lecimy. Ok, a więc w końcu udało nam się to skręcić. O, były trochę problemy, ale daliśmy radę. Więc jak to w Ikei jest, trzeba wszystko skręcać samemu. Więc mamy tutaj takie koło fortuny. Jak widzimy, są na niej liczby i mamy też jedną gwiazdkę. Możemy zakręcić w taki sposób albo w drugą stronę. A więc zakręćmy, zobaczmy, jaki numer dzisiaj nam wypadnie. Więc mamy numer 5. Ok, więc tak wygląda ta gra, ten przedmiot. I teraz jak użyć tego do nauki angielskiego? Więc razem z blogiem taj24.pl możecie tam wejść i zobaczyć też post, gdzie są te informacje, które ja podaję, plus jeszcze coś ekstra. A więc pierwszą grą, którą można użyć do nauki angielskiego, jest coś, co wydaje się tak oczywiste, że aż banalne, ale jest to wspaniała gra do nauki liczb po angielsku. Więc mamy tutaj liczby od 1 do 24. Nie wszystkim to przychodzi od razu z łatwością, więc możemy po prostu poćwiczyć dzięki temu te liczby. Więc mamy 13, 13 i lecimy dalej. Więc to jest pierwszy sposób, w jaki możemy się nauczyć języka angielskiego właśnie dzięki tej grze. Kolejna metoda, kolejny sposób, żeby użyć tego przedmiotu do nauki języka angielskiego, jest to zestaw pytań. Więc to jest coś już dla starszych graczy, dla starszych uczniów, tych, którzy już mają jakieś podstawy. Więc przyjmijmy, że mamy, ja mam tutaj akurat listę 42 pytań.
Więc przyjmijmy, że mamy tutaj 24 i losujemy. Mamy pytanie 18, 18 pytanie. Is your bed comfortable? Więc to jest takie, możemy przygotować pytania, które są trudniejsze, łatwiejsze, ale mamy akurat pytanie, które nam wypadło i teraz nasz uczeń musi odpowiedzieć właśnie na to pytanie. Kolejna gra, którą możemy zagrać dzięki temu przedmiotowi, jest to gra do nauki słówek. Więc mówi się, że około 6-8 słówek powinno się wprowadzać na lekcję, jeśli chodzi o dzieci. Więc możemy to podzielić, mamy 24, podzielić na 8, więc co 3 będziemy musieli sobie pokategoryzować na kartce i rozpisać na przykład dane słówka, które uczyliśmy się na lekcji. Więc jeśli wypadnie nam liczba 4, no to te drugie słówko, które mamy wpisane, musi nasz uczeń powiedzieć. I tak oto w ten sposób możemy zagrać w tą grę. Kolejny sposób do nauczenia się angielskiego dzięki temu przedmiotowi jest alfabet. Więc w alfabecie mamy więcej niż 24 litery, ale do tych 24 też możemy się nauczyć, więc jest 26, więc te końcówki możemy sobie zrobić podwójnie, na przykład jedno na jedynce, dwójce, ale przykładowo rozpisujemy po kolei też na kartce, że jeden to jest A, dwa to B i tak dalej, więc po wylosowaniu sprawdzamy, która to będzie litera i po prostu mówimy, jak się literuje daną literkę po angielsku, więc super sposób właśnie do nauczenia tego. Następny sposób, żeby nauczyć się angielskiego i słówek dzięki temu przedmiotowi, jest sposób, który za chwilę sobie przedstawimy, więc mamy tutaj słówko, ja sobie przygotowałem akurat 4, możemy całą wypełnić tablicę 24 słówkami i mamy tutaj blutak, więc na ten blutak możemy sobie albo na rzepy, jak to woli, przyczepić słówka po polsku, polską wersję, albo możemy również przyczepić sobie słówka w wersji angielskiej. Wtedy będziemy musieli z angielskiego na polski przetłumaczyć. Więc przyjmijmy sobie, że mamy tutaj kilka takich elementów, kilka takich słówek, gdzieś mamy tutaj i jeszcze jeden przyczepimy gdzieś u góry i zobaczymy, czy uda mi się wylosować w ogóle te słówka. I wtedy będziemy musieli przetłumaczyć je w drugą stronę języka. Ok, więc mamy przyklejone na blutak. Widzimy, że pięknie się trzymają. No, nie trafiłem, więc powiedzmy, że trafiłem na 22. To repeat. Więc mamy to słówko, musimy powiedzieć po polsku, jak to się nazywa, jak przetłumaczyć. I w taki oto sposób możemy sobie na daną lekcję przygotować wszystkie słówka i po prostu jeden po drugim iść. Kolejny sposób, też związany z tym, jest taki, że możemy przygotować sobie wcześniej fiszki i na fiszkach są też numery. Mamy tutaj 33, 140, więc możemy sobie wybrać te akurat od <clears throat> 1 do 24 albo od 25 do 49 wtedy będzie. I wtedy mamy akurat 24 tu, 24 tam i mnożymy na przykład razy 2, razy 1, więc możemy od 24 do 48 też. I tak wygląda właśnie ta gra, ten przedmiot i to były sposoby na to, jak możemy wykorzystać ten przedmiot z Ikei właśnie do tego, żeby uczyć się języka angielskiego. Więcej gier, więcej sposobów na wykorzystanie, szczególnie dla nauczycieli, jest na blogu TAI24. Oczywiście link jest w opisie. Zapraszam do wejścia, sprawdzenia kolejnych sposobów, w jakie możemy zagrać tą grę i użyć na przykład w klasie, jeśli jesteś nauczycielem. Więc to by na dzisiaj byłoby tyle. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, proszę zostaw lajka pod spodem oraz subskrypcję na YouTube. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.